Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj film o pomidorach, a mianowicie co zrobić teraz z pomidorami. <coughs> Przepraszam za kaszel. Tak jak u mnie widzicie, pomidory jeszcze mają się dość dobrze. Mają dużo owoców. Tam z tyłu również. No ale już widać pierwsze oznaki chorób. Pierwsze oznaki jakichś zakażeń, tak jak tutaj. No i żeby nie zmarnować tych oto pomidorków, tego plonu, teraz w tym właśnie okresie należy te pomidorki już pozrywać. Przynajmniej tak jak u mnie, pomidorki te małe, czy dojrzałe, czy już zielone, wszystkie zostaną oberwane, wszystkie zostaną zaniesione do domu. W jakimś kartoniku będą położone, żeby sobie powoli dojrzewały. I dlaczego takie coś trzeba zrobić? Ogólnie, <clears throat> tak jak widzicie, te pomidorki zaczynają mieć już lekkie zmiany na liściach. I jest to oznaka, że pomidory zaczynają już pomału chorować. Nie jest to na razie zaraza ziemniaczana, ponieważ nic nie wskazuje na to, że to jest ta choroba. Niemniej jednak ona może bardzo szybko zaatakować teraz właśnie te pomidory. A spójrzcie, ile tutaj jeszcze jest owoców, które możemy zjeść. Tak samo sprawa ma się do tych pomidorków. Jak widzicie, są jeszcze dojrzałe, już dojrzałe, ale na liściach już pojawiają się pierwsze oznaki chorób. Już coś się liście wygryza pomału. One od spodu brązowieją, usychają. Więc też te owoce tam z tyłu są jeszcze zielone. Też należy zerwać, włożyć do kartonika i <clears throat> poczekać chwilę, aż będą dojrzałe. Spójrzcie u góry, pomidory pomimo tego, że jest już październik, jeszcze kwitną, jeszcze zawiązują nowe owoce. No ale niestety z tego już nic nie, nie będzie. I tak, po zebraniu pomidorków zaraz powyrywam wszystkie krzaki pomidorów i zacznę dbać, dbać tutaj o tunel, czyli odkażać ziemię, odchwaszczać, przekopać, nawozić na przyszły rok, ponieważ ziemię trzeba przygotowywać już teraz, żeby te pomidory, żeby pomidory, czy też co będzie tu uprawiane w przyszłym roku, miało jak najlepsze warunki do wzrostu.
Błędem jest czekanie do wiosny, żeby na wiosnę tutaj dawać jakieś nawozy, oborniki, opryski, odkażać tunel. Te wszystkie prace należy wykonać, wykonać teraz, ale to, to wszystko będę Wam pokazywał w następnych filmach. Tak jak wczoraj Wam mówiłem we filmie, że zacząłem budowę tarasów, więc tych filmów też jest trochę mniej. Pokazałem Wam, co tam na razie dzisiaj, co tam zrobiłem. Dzisiaj będzie kontynuacja. Postaram się też nagrać na koniec dnia jakiś filmik, jak wygląda postęp prac. No ale to wszystko zależy od tego, jak się wyrobię z czasem. Niemniej jednak teraz z pomidorami, to tak jak mówię, trzeba je zebrać. Wszystko te, wszystkie te, które rosną, czy też są dojrzałe, czy pójdą półdojrzałe, czy całkowicie zielone, one w domu sobie dojdą. My te owoce wykorzystamy, a ochronimy je przed zakażeniem jakimiś chorobami. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.